Witam serdecznie. Dzisiaj będę namawiała Was na sadzenie bukszpanu. To bardzo atrakcyjny krzew, twarda sztuka, nie poddaje się łatwo chorobom, więc łatwy jest w uprawie. Wielu z nas robi błędy i sadzi bukszpan bardzo ciasno. To nie daje dobrych efektów rozrastania się tego krzewu. Pokażę tutaj okazy, które mają ponad 7 lat i one mają tutaj szerokość ponad 50 cm. Obok nich mam młodsze z prawej strony, czteroletnie. Jak widzicie, wyraźnie widać, że minimum 40-50 cm trzeba między nimi zostawić taką właśnie odległość, jak i również wykopać grządkę na bukszpan o szerokości nie mniejszej niż 50 cm. Pokażę Wam także bardzo duży bukszpan, który ma tutaj już ponad 15 lat i jak widzicie osiąga prawie metr szerokości. Sadzonki bukszpanu kupiłam z odkrytym korzeniem, dzięki temu od razu zobaczyłam, jak jest rozwinięty system korzeniowy. Najlepiej kupić od sprawdzonego sprzedawcy prosto ze szkółki, świeżo wykopane. Przenosimy do siebie. Wszystkie zakopujemy w jednym dołku, przysypujemy wilgotną ziemią i solidnie podlewamy. Miejsce posadzenia bukszpanów łatwo zaznaczyć sobie, rozpinając sznurek po budowlanemu i dokładnie możemy, trzymając się sznurka, żeby w jednej linii rosły bukszpany, sadzimy kolejno. Ja posłużyłam się tutaj prostą metodą, ułożyłam sobie kamienie mniej więcej co 50 cm i zależało mi na tym, żeby od krawężnika chodnika były sadzone mniej więcej w odległości około 27-30 cm. Chodzi mi o to, żeby kiedy się rozrosną, nie weszły mi za bardzo na chodnik, pomimo przycinania. Sadzimy powyżej centymetra, tak żeby wszystkie korzenie były dobrze schowane, ale niezbyt głęboko. Jeśli kupiliście w doniczce, dla orientacji centymetr poniżej niż rosły w doniczce. Po posadzeniu natychmiast roślinę obficie podlewamy. Możemy także przed posadzeniem wlać troszkę wody do dołka, żeby ziemia była wilgotniejsza, jeśli jest bardzo sucho. Pilnujemy także odległości między bukszpanami. Polecam to wspomniane minimum 50 cm. Rośliny będą się pięknie rozrastać, a po przycinaniu zyskają bardzo ładną strukturę. Przycinam dopiero następnego roku po posadzeniu, kiedy mają już ładniejszą koronę. Troszkę ją tylko wyrównuję, to są nieduże cięcia. Podam adres tuż pod filmem do szczegółowego opisu posadzenia bukszpanów. Dzisiaj dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne filmiki.